Nazywam się Honorata Sych. Od 1997 roku kieruję działem widowisk lalkowych w Muzeum Archeologicznym i Etnograficznym w Łodzi. 21 marca, Światowy Dzień Lalkarstwa. Z tej okazji dział widowisk lalkowych przygotował wystawę lalek. Niestety nie będzie ona do obejrzenia ze względów epidemii. W tym roku mija także 40 lat od utworzenia działu widowisk lalkowych. Został on założony w 1980 roku i jako jedyny dział w Polsce zajmuje się gromadzeniem zabytków z zakresu przede wszystkim sztuki plastycznej Polskiego Teatru Lalek. Do tej pory dział ma w swoich zbiorach ponad 7000 eksponatów. Niedawno został wydany katalog zbiorów działu widowisk lalkowych. W tym katalogu obecnych jest ponad 120 sylwetek artystów plastyków, którzy tworzyli Polski Teatr Lalek, polskie lalki. Jednym z nich był Wacław Kondek, którego właśnie lalki mieliśmy prezentować na tej wystawie. Wacław Kondek jest artystą związanym przede wszystkim z Łodzią. Stworzył specjalny styl w Teatrze Lalek zwany stylem figurkowym, rzeźbiarskim, ponieważ cała jego twórczość, zarówno filmowa w zakresie filmu animowanego, jak i w zakresie teatru lalek, preferowała formy uproszczone, bez rąk, bez nóg, bryłowate. I taka forma jak najbardziej odpowiednia jest dla teatru lalek. Natomiast jeśli chodzi o lalki, które miały być prezentowane, to są to lalki z przedstawienia Konik Garbusek z 1975 roku z Teatru Lalek Arlekin. Z okazji Światowego Dnia Lalkarstwa życzę wszystkim artystom powiązanym z Teatrem Lalek w Polsce i na świecie przede wszystkim zdrowia.